Q&A. Q&A z Rittal. Jest to konkurs, w którym trzeba skomentować ten film pod spodem, a w tym komentarzu umieścić pytanie dotyczące prefabrykacji albo projektowania szaf sterowniczych. Może to być zarówno proste, jak i skomplikowane pytanie. Jest to konkurs, więc można coś wygrać. Za najlepszy komentarz przydzielimy nagrodę, torbę na laptopa wypełnioną narzędziami firmy Rittal. Kolejne dwie osoby otrzymają stripper firmy Rittal, a następnych 10 po zestawie wkrętaków. Jest o co zawalczyć, a wystarczy tylko skomentować ten film. Po co nam są te pytania? Zbierzemy je wszystkie do kupy, wyślemy firmie Rittal, my też postaramy się na te pytania odpowiedzieć i opracujemy e-booka, którego będzie można ściągnąć za darmo z naszych stron. Jakie więc mają być te pytania? Naprawdę dowolne. Czy na drzwiach szafy elektrycznej można umieszczać aparaty? Czy powinniśmy zachować jakieś specjalne odległości od falownika? A może korytka trzeba jakoś specjalnie oznaczać? Nie ma to znaczenia. Możesz zadawać wiele pytań i wszystkie będą brały udział w konkursie. Dlatego serdecznie Cię zapraszam do skomentowania tego filmu. Powodzenia i cześć!